Dwunasty dzień sierpnia dwa tysiące trzynastego, poranek wnet, jest godzina ósma trzydzieści pięć, poranek na falach Radia Warszawa, Radia Nadzieja oraz na w w w kropka radio wnet kropka p l, a w studio kolejny gość, pani Magda Lenart, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Wydawnictwo Dwa Kolory. Nie przez przypadek zaprosiliśmy dzisiaj panią do rozmowy, bo wydawnictwo Dwa Kolory, które zresztą z Radiem Wnet jest w pewien sposób związane, w księgarni Radia Wnet mogą Państwo nabyć pierwszą część książki Pod prąd. To są rozmowy Jerzego Zalewskiego. Jeszcze pewnie o tym dzisiaj porozmawiamy, ale, ale sprawa jest ciekawsza tutaj przed, przed nami. Widzę kal- makieta, tak to się tak nazywa mądrze, makieta kalendarza, który, który Państwo postanowili wydać.
Makieta.
Kalendarza niezwykłego. Powiedzmy, cóż to jest za kalendarz, do kogo on jest skierowany, gdzie go można kupić.
To jest kalendarz zatytułowany przez nas Chwała Bohaterom. Poświęcony jest żołnierzom wyklętym, chociaż my zawęziliśmy tutaj zakres, ponieważ jest to kalendarz dedykowany żołnierzom Narodowych Sił Zbrojnych i Narodowego Zjednoczenia Wojskowego. Więc jest to ta grupa, która, dla której wojna skończyła się dużo, dużo później, w połowie lat pięćdziesiątych. To jest kalendarz szkolny. Dodam jeszcze, bo często na Facebooku chociażby ludzie pytają, jaki jest format, czy to jest ścienny, czy książkowy, więc to jest kalendarz ścienny dużego formatu A trzy na rok szkolny dwa tysiące trzynasty dwa tysiące czternasty. No, dedykowany przede wszystkim chcielibyśmy, żeby zawisł w domu każdego młodego, przynajmniej gimnazjalisty, licealisty.
Dla młodych ludzi, ale rozumiem, że na przykład ja, który już wszelakie szkoły mam za sobą, również mogę taki kalendarz nabyć. To nie jest tylko tak, że on jest dla, dla młodzieży. Każdy, kto, kto zechce, może, może taki kalendarz kupić. Powiedzmy, w jaki sposób można, można zdobyć taki kalendarz.
Na razie odbywa się przedsprzedaż, ona się kończy szesnastego sierpnia. Do tego czasu kalendarz można nabyć wyłącznie na stronie w w w kropka dwa kolory kropka com. To jest sklep internetowy naszego wydawnictwa. Natomiast po szesnastego września będziemy w miarę możliwości rozszerzać dystrybucję na księgarnie, na różnego rodzaju środowiska.
Dodajmy od razu, że to nie jest taki kalendarz od stycznia do, od, przepraszam, od stycznia do grudnia, tylko
Tak, tak, na rok szkolny. To jest wrzesień dwa tysiące trzynasty, grudzień dwa tysiące czternasty, więc mamy czas, możemy go kupować do stycznia dwa tysiące czternastego roku.
ja mam przed sobą teraz, jak to się nazywa, jak to się nazywa?
Trochę pomieszane. Nazwijmy to makietą, to jest taka układka, tak.
Makieta, tak. Więc proszę Państwa, tu mamy tak i zdjęcia. Zresztą to wszystko będą mogli Państwo zobaczyć oczywiście na stronie i w w w kropka radio wnet kropka p l i na stronie wydawnictwa Dwa Kolory. Kalendarz przy każdej dacie tutaj, czy niemal przy każdej, są ważne wydarzenia, które, które miały wtedy miejsce, związane oczywiście właśnie z podziemiem niepodległościowym.
To są wydarzenia ważne dla podziemia niepodległościowego, tak. Głównie N S Z, N Z W.
Są, są zdjęcia i to podejrzewam, że to są w większości zdjęcia mało, mało znane tych żołnierzy tutaj.
No za zdjęcia tutaj szczególne podziękowania należą się panu Adamowi Borowskiemu z oficyny wydawniczej Wolumen. On jest naszym partnerem wydawniczym. Pozwolił nam, użyczył nam zdjęć, które wykorzystał w albumie Żołnierze Wyklęty, wy-, Wyklęci, pięknym, pięknym albumie, chyba do, do dziś jedynym zbierającym tak szeroko wiedzę i właśnie ikonografię tego okresu i tych formacji.
Tutaj każda, każda ze stron, jeszcze dodam, ma też jakieś motto. To są, to są zdania z Józefa Mackiewicza, ze Zbigniewa Herberta.
To już nieskromnie, to już nieskromnie powiem, mój pomysł, moja zasługa, ale też bardzo pomógł mi w wyborze cytatów, przynajmniej jeżeli chodzi o Krzysztofa Kamila Baczyńskiego i Józefa Mackiewicza, pan Jan, Jan Tomkowski.
Zachęcamy wszystkich Państwa do kupowania takiego kalendarza. Ja sobie myślę, że to, to jest nasz obowiązek. To jest tak, ja bym to nazwał takim patriotycznym ekonomizmem. Tak sobie to ostatnio wymyśliłem. Po prostu musimy wspierać te wydawnictwa, które są wartościowe, które przypominają nam o naszych bohaterach, szczególnie tych właśnie z okresu po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, o żołnierzach niezłomnych, o żołnierzach takich jak chociażby, chociażby Rój, czyli <laughs> Mieczysław Dziemieszkiewicz, bohater filmu Jerzego Zalewskiego, no i setki, jeśli nie tysiące innych.
Chociażby Rój. Tak.
Kalendarz Chwała Bohaterom wydawnictwa Dwa Kolory już wkrótce do nabycia, już w przedsprzedaży, chciałem powiedzieć już wkrótce do nabycia w dobrych księgarniach, ale nie wiem, czy to...
Już w przedsprzedaży, tak. Wkrótce, po szesnastym w dobrych księgarniach. Ja tylko jeszcze bardzo szybko chciałabym podziękować raz instytucji, raz osobie. Zgłosiliśmy się w ramach konsultacji historycznych do pana Leszka Żebrowskiego, który nam bardzo pomógł i właściwie został konsultantem historycznym tego kalendarza, oraz Związkowi Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych, którzy zgodzili się być patronem honorowym tego, tego, tego kalendarza.
Jak już tak reklamujemy, to w księgarni Radia Wnet do nabycia ostatnia książka pana Leszka Żebrowskiego, Paszkwil Wyborczej, nowe po osiemnastu latach wydanie, a na naszej stronie rozmowa z panem Leszkiem do odsłuchania. Proszę Państwa, jest godzina ósma czterdzieści, gościem poranka wnet jest pani Magda Lenart z wydawnictwa Dwa Kolory. To Dwa Kolory to nie tylko ten kalendarz i nie tylko pierwsza część Pod prądów. Powiedziałem pierwsza, to rozumiem, że będą kolejne.
W tym roku planujemy jeszcze dwa tomy, ostatnie. Ca- całość zamyka się w trzech tomach. My jesteśmy na rynku od lutego dwa tysiące trzynastego roku. Mamy na swoim koncie dwie książki. To jest właśnie pierwszy tom Pod prądu Jerzego Zalewskiego i Bestie dwa Tadeusza Płużańskiego. To chyba nie trzeba nikomu o tej książce mówić, wszyscy ją doskonale znają.
A powiedzmy o tych podprądach, bo może nie wszyscy nasi słuchacze wiedzą. To są rozmowy, które Jerzy Zalewski przeprowadzał parę lat temu z dosyć specyficznymi ludźmi. No, może specyficzny to nie jest najlepsze słowo. Ja bym powiedział tak, z ludźmi, którzy gdzieś tam zostali wyrzuceni na margines i mogli wrócić na ten krótki moment, na ten krótki moment, kiedy zaistniała czwarta R P. Jakie to nazwiska, co to są za osoby, które, o które, z którymi wywiady możemy przeczytać?
No to zacznę chyba od najważniejszej, szczególnie dla Jerzego Zalewskiego, to pani Ania Walentynowicz, państwo Gwiazdowie Joanna i Andrzej, pan Krzysztof Wyszkowski, Marek Nowakowski, Kornel Morawiecki. No, akurat w pierwszym tomie są dwadzieścia, dwadzieścia dwa nazwiska, więc w tej chwili szybko nie przychodzą, nie przychodzą do głowy.
Ja, jak Państwo słyszą, no to są naz-
Ale jest rozmowa o, o pułkowniku Ryszardzie Kuklińskim, tam akurat rozmawia Jerzy Zalewski z panem Barszczem i panem Janem Parysem. Jest Wojtek Konikiewicz, to akurat strefa muzyki.
Jeśli idzie o muzykę, to jest również, z tego co pamiętam, rozmowa z zapomnianym właściwie już piosenkarzem, autorem słynnych przebojów Piotr Szczepanik po latach opowiadał o swoich różnych doświadczeniach.
A Piotr Szczepanik, oczywiście, oczywiście, oczywiście. Stanisław Murzański, też taki wyklęty wśród pisarzy. Tak.
Zachęcamy serdecznie jeszcze w tym roku kolejne, kolejna część Podprądów. Gościem Radia Wnet, gościem Poranka Wnet, gościem Radia Warszawa, Radia Nadzieja była pani Magda Lenart, wydawnictwo Dwa Kolory. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Państwu bardzo.